Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami serdecznie, moi drodzy, w kolejnym materiale na moim kanale, a teraz przyszedł czas na statki. I ze mną jest Jacob.
Witajcie, moi drodzy!
Od razu na samym wstępie powiem, że na kanał Jacoba również nagraliśmy odcinek ze statków. Warto sprawdzić, link oczywiście znajdziecie w opisie. No a statki, statki, no wy wiecie, o co chodzi.
Statki, statki, no i statki.
No i po statkach. <laughs>
Koniec Fify się zbliża, nie czarujmy się, słuchajcie.
Dokładnie.
Więc trzeba wystrzelać swoich zawodników, jakich się ma w klubie, prawda? Albo nie, inaczej. Trzeba wystrzelać przeciwnikowi zawodników, których ma w klubie. I to właśnie jest dzisiejszy nasz cel.
O, to jest, to jest słuszna uwaga, celna uwaga i mam nadzieję, że równie celne będą moje strzały w dniu dzisiejszym. No moi drodzy, wy o statki prosicie bardzo, bardzo często, a, a, a tak, <laughs> nie start Fify, ej, kiedy statki.
<laughs> No, czasem nawet w październiku. No dokładnie.
<laughs> Ale problem polega na tym, że później nie ma kto nam za te karty oddawać, no ale no cóż, no to już jest drugorzędna sprawa. Moi drodzy, jak widzicie, na szali stawiamy trzy naprawdę ciekawe karty. Może niektóre z nich nie są ultra warte, ale mają bez wątpienia wartość kolekcjonerską, tak więc może teraz poproszę ciebie jako gościa, żebyś przybliżył w pierwszej kolejności, jakie karty stawiasz na szali.
Oczywiście, zaczniemy od Team of the Season Marquinhosa, którego można zdobyć tylko i wyłącznie, można było zdobyć tylko i wyłącznie za pomocą turnieju, także nie jest on do kupienia. Usuwam go i nigdy już go nie odzyskam.
Dokładnie.
Eee, Son tak samo za S B C, jest to jego pierwsza wersja, też już nie jest nie do zdobycia oczywiście, bo S B C to się skończyło. No i De Marcos, dziewięćdziesiąt tempa, inform, e, z Hiszpanii, z Ligi La Ligi, z Ligi La Ligi, no zgadza się wszystko w sumie. E, jest mega dobry, mega ważny, pożądany, no i oczywiście szkoda byłoby go stracić, szczególnie, że jak tworzę z La Ligi, to gra u mnie na prawej obronie. Więc, no moim zdaniem fajni zawodnicy i nie chciałbym ich stracić, bo Marquinhosa, e, też fajnie w składzie umieścić, jest mega dobry. No, no nie chcę, no.
No nie chcę. No a u mnie jeżeli chodzi, no to ja podobnie tak jak ty postawiłem na karty, które, na kartę, którą, której nigdy w życiu już nie odzyskam. Jest to David Villa za S B C. Wtedy trzeba było wykupywać i to naprawdę grubo trzeba było wykupywać tych wszystkich zawodników z M L S u.
M L S-u, no.
Pamiętam, że działo się wtedy na rynku transferowym, to było jeszcze praktycznie same S B C z samego początku Fify. No jest to karta, którą grało mi się osobiście naprawdę bardzo, bardzo dobrze, co zresztą potwierdzają jego statystyki, ale jest to karta, której jeżeli nie stracę, no to jej oczywiście nie odzyskam. Drugą kartą będzie Team of the Season Sosa, prawdziwy, e, pra, prawdziwy, prawy napastnik, bo prawy po- <laughs> Lepsze jest to, że to jest pomocnik, a nie napastnik, nie wiem, co ja powiedziałem.
Prawdziwy napastnik! On jest prawdziwym napastnikiem, nie to co jakiś. No w sumie tak.
Prawy pomocnik, który dysponuje niesamowitym tempem, naprawdę to jest również karta, której raczej bym się nie chciał pozbyć, chociażby ze względu na to, że jest to Team of the Season. No i tą truskawką na torcie, jakby powiedział Tomek Haj, to jest Filippo Inzaghi, legenda, legenda, którą trafiłem.
Tak jest.
Więc jest to naprawdę grubo, no bo jak legenda wlatuje do statków, to jest naprawdę, dzieje się.
Uuu. Legenda trafia nam do statku.
No i, no i tyle, to są moje karty, które stawiam tutaj na szali. No i co? Trzeba sprawdzić, kto pierwszy w takim razie będzie strzelał, tak więc czas otworzyć paczuszkę.
Tak jest.
Gotowy?
Dokładnie, tak jest.
No to co? Otwieramy paczka za siedem i pół tysiąca, otwarta i zobaczmy, co będzie w środku.
Tak jest. I dobra, jest, jest złoty zawodnik.
Bum! U mnie jest też błyszcząca. O!
Ej, to jest transferowany, zaraz ci po-, jaki overall masz?
Ja mam overall osiemdziesiąt dwa.
Ja mam overall osiemdziesiąt dwa Zabaleta z West Hamu.
Okej. Ciekawe.
Dobra, czyli druga karta, nie? Teraz się liczy.
Czyli dru-, czyli dru-, druga, druga karta.
No.
Aha, druga karta z paczki.
Aj, no to już po mnie.
Eee, no nie wiem, czy po tobie, bo ja mam siedemdziesiąt siedem proto.
<laughs> Ja też siedemdziesiąt siedem Shelby. No to trzecia karta.
Ja pierdzielę, to tutaj się...
Ile ma? Ja mam siedemdziesiąt siedem.
Drugą kartę masz też siedemdziesiąt siedem? No to ja mam siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt pięć.
Tak, no. Woo! Tak jest, moi drodzy.
Ja pierniczę, ty, ja, jak się zrównali, nie?
Nie sądziłem, że aż tak zacięte to będzie.
Też nie miałem pojęcia. No dobra, no to, to czas teraz przejść do statków. No i ty strzelasz jako pierwszy, niestety. Tak więc teraz jest to, ten ostatni moment, w którym możemy dokonać jakichś zmian ewentualnie tutaj, e, w składzie. No i poprzestawiać tych zawodników w jakiś ciekawy sposób, coś tutaj pokombinować, spróbować, zmienić.
Okej. A i tak jest tylko jedenaście miejsc, w które można strzelać, prawda?
Tak jest. I ta, za każdym razem, jak, nieważne jakbyś ustawił, masz wrażenie, że to jest przecież, to jest przecież zbyt oczywiste, że on tam na pewno trafi, nie?
No. Zagrajcie sobie raz z kolegą.
To jest ma-
Nawet nie żeby quicksellować, tylko po prostu dla zabawy. I zobaczcie, nie?
Nie, na, nawet quickselujcie. Właśnie nie, to chodzi o to, żeby quicksellować, ale quickselujcie nawet złote karty.
No nie no, w sumie racja, no.
Złote karty nieważne, quickselujcie i zobaczycie, że to jest po prostu tak działa na psychikę człowiekowi, bo sobie myśli, nie no kurde, to jest na pewno tam trafi, no ja bym tam strzelał, no i to jest masakra.
No dokładnie.
No dobra, no to co ty na to? Ja mam już u siebie, przestawiałem tych zawodników w jaki tamkolwiek sposób, to co?
Teraz ja zaczynam. Uwaga! Lewy napastnik.
Lewy napastnik, tak?
Tak.
Zacząłeś z grubej rury, powiedziałbym. Ponieważ tracę jedyną kartę, której już odzyskać bym nie mógł, ponieważ jest to David Villa S B C osiemdziesiąt cztery. No pierwszy strzał, powiem ci, pierwszy strzał ci wychodzą nadzwyczaj dobrze, nie?
Pięknie! Uwaga! Słuchajcie, jeżeli by się trzy strzały udało. Nie no dobra, to jest już chyba za dużo. No ale dobra, idziemy dalej, idziemy dalej.
No czy ja wiem, Kamek był trzystrzałowcem.
<laughs> No, to, to jest kamyk, to jest kamyk. To zostawmy na inny temat.
Kamek to jest kamyk. No dobra, to w takim razie ja u ciebie strzelę w środkowego pomocnika ofensywnego. A, co, co to za brązowy move?
Jest to Marco.
Sy. <laughs>
T. Marcos, osiemdziesiąt cztery off inform.
Co? Okej, jeden do jednego, dosyć szybki taki, taki, taka kontra, powiedziałbym, w stylu, w sumie nie wiem w stylu kogo, Realu Madryt, o, Realu Madryt w finale z Juventusem, oni się tam nie mogli pozbierać w tej drugiej połowie i mam nadzieję, że ty tak samo się nie pozbierasz. Czas na twój drugi strzał. Czy będzie celny? Mam nadzieję, że nie.
Prawy napastnik.
Prawy napastnik. <sighs> Sosa.
Nie, czekaj, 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 stop, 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 stop! Tyle, ile ty mnie już razy nabrałeś, że ci nie wierzę, że to jest Sosa, nie? To jest pewnie jakiś brązowy albo coś takiego, więc bo od razu byś powiedział, narzekał, nie, no Sosa, przegrałem drugiego zawodnika, dwa strzały, więc zakładam, że to jest brązowy.
Nie, to jest Sosa. To jest Sosa i to nie, to nie jest żaden brązowy.
Ile overalla?
To jest Sosa, który jest srebrny.
No właśnie, wiedziałem, nie?
<laughs>
Wiedziałem. No, no właśnie, dobrze się zatrzymałem, bo już bym się cieszył.
Ale już się cieszyłeś, na początku już się cieszyłeś.
Tak, ale tak na chwilę tylko, na chwilę, no, teraz ty.
A u ciebie dobrze siadały te trolle. Yy, dobra, teraz ja, tak? Ja u ciebie strzelałem teraz środkowego pomocnika ofensywnego.
Mhm.
To dla równowagi strzelmy w jego przeciwieństwo, czyli środkowego pomocnika.
Tak jest.
Albo i nie, strzelmy w bramkarza.
Nie chcesz defensywnego może?
Nie, chyba nie.
Okej, Sanchez. sześćdziesiąt cztery overalla.
Alexis Sanchez taki to...
No ale Sanchez, tak, to sobie usunę.
No, aż, aż zrzucę na Pixela.
No dobrze, no to powiedzmy, jak miałeś lewego napastnika, być może, może poszedłeś w taką, w lewą stronę. Lewy pomocnik. O, n3jxiom już zaczyna serce drżeć. Albo i nie. Nie wiem, bo cię nie widzę.
I Kishikawawa. Pro...
Aj, Kagawa, Shikishi.
<laughs> Kagawa Shiki Shiki. Brzmi, brzmi jakbyś, nie wiem, wołał cip cip, tylko do jakiegoś zwierzęta, które się nazywa kaga.
Shikishi Kagawa. Wait, what? Wait, what?
E...
Dobra, no nic, trudno.
<laughs> No, quickselluję go z wielkim smutkiem. E, dobrze, w takim razie czas na mój strzał. To ja teraz pójdę tak tą swoją pokrę- pokrętną logiką, pójdę w środkowego pomocnika. E, albo nie! A, albo tak? Kurde, tak czy nie? Czy to jest dobry pomysł? Może niekoniecznie. E...
Ja nie wiem, co się dzieje teraz. Co tu, co się wyprawia w tym momencie?
<laughs> Środkowy pomocnik defensywny, poproszę.
Oczywiście...
<laughs> Oczywiście. Co? Co oczywiście? Co jest takie oczywiste dla ciebie?
Al Mutairi. Znowu patrzy na ciebie człowiek z Arabii Saudyjskiej.
Dlaczego, stary, mi się nie, bardzo nie podoba, że, na, <laughs> że jak nagrywam z tobą, to na mnie patrzą ciągle jacyś ludzie z Arabii, naprawdę.
I to znowu środkowy pomocnik defensywny.
Ja jestem Polak, rodak, nie dla imigrantów, nie, nie...
Polak rodak, Lewandowski mój rodak, tak?
Ch- chyba że ładne kebaby robią, to tylko i wyłącznie wtedy.
A jak na kepsa to, to mogę stolerować, tak? Do, dobre mięsko.
<laughs>
Dobra, ee, teraz ja.
Mhm, teraz ty. Tak. Trudno, żeby nie.
Okej. Okay. Lewy obrońca.
Villa, ale ten, który miał cię strollować.
A, no, no to, to bardzo dobrze.
Jakiś, jakiś Jasiek siedemdziesiąt jeden, napastnik z Argentyny Villa.
Jakiś... <laughs> Za późno, pomyliła ci się kolejność.
<laughs> No cóż, no niestety. Dobra. Mm.
Czy ty mi szkielet cały usunąłeś? Szkielet mojego zespołu mi usunąłeś.
Tak, teraz będę wykańczał powoli e, boki. Zacznę od
Zaczniesz od...
Ja zawsze, zawsze powtarzałem, że lepiej jest trzy razy w prawo niż raz w lewo, ale tym razem zrobię wyjątek dla tej reguły i pójdę sobie w lewego pomocnika.
Czekaj, jeszcze raz. Trzy razy w prawo niż raz w lewo?
Jak robisz zwroty w wojsku i w mustrze.
Dobra. A, dobra. Nie. Ja, ja...
No, mniejsza z tym, mniejsza z tym, lewy pomocnik.
Czyli?
Lewy pomocnik.
Czyli le-, lewy napastnik, tak?
Pomocnik!
Napastnik.
Kuba.
No dobra.
Musisz chyba pójść do laryngologa.
No muszę powiedzieć, że bardzo przystojny tutaj ten cię trafił.
Dlaczego?
Lewy, lewy obrońca, sześćdziesiąt jeden.
Jaki lewy obrońca? Lewy pomocnik!
Le-, na pewno?
Co ty robisz? Halo, stop!
Dobra, lewy pomocnik.
No.
Na którym był lewy obrońca sześćdziesiąt jeden overalla.
Jaki typ, Boże, tak... <laughs>
A, dobra, teraz ja strzelam.
No. Teraz ty strzelasz.
Dobra, no to strzelałem w lewą obronę wcześniej, tak?
No dobra.
Czy nie? Tak, strzelałem w le-, tak, strzelałem w lewą obronę.
E, strzelałeś. O, obu napastników, lewa pomoc, lewa obrona. Tak, poszedł, poszedłeś taką lewą stronę ewidentnie, takim...
Eee, oj, oj, oj. Dobra, bo ta strona wydaje mi się, że tam nic nie ma. Więc trzeba przeskoczyć na prawą obronę.
Mówisz? Prawa obrona, tak?
Tak.
No i jest to zawodnik,
Jest to zawodnik. Zakładam, że ktoś tam jest.
który znany na całym świecie jest z występów w lidze włoskiej.
A tu jakiegoś Włocha miałeś?
Fantastyczny zawodnik.
Sosa jest z Milanu przecież, nie?
Jaki so... Co ty gadasz do niej? Miałem legendę Inzaghiego, o czym ty do mnie mówisz?
A, faktycznie! A, no tak, ale dobra, powiedziałeś, powiedziałeś Ligę Włoską.
Jak tak... No to, a, a gdzie grał Inzaghi?
Dobra. No dobra, ja zapomniałem w ogóle, tylko że wiesz, legendy nie mają klubu jakby przypisanego i nie skojarzyłem tak.
Dlatego powiedziałem, że on był znany. Dlatego powiedziałem, że on był znany.
No dobra, no.
Może, może...
Serio jest to Inzaghi? Czy trolujesz znowu?
Nie, to jest Diose.
Czy tam jest Inzaghi? Czy założę się, tam jest jakiś Inzaghi pięćdziesiąt cztery overalla, jego syn, albo nie, pewnie, pewnie jego wnuczek, założę się, że tam gra w tym momencie, nie?
To jest Dio... Nie, nie, nie! Nie, to jest jakiś środkowy pomocnik. <laughs>
Na prawej obronie n3jxioma. Jest tak czy nie?
To jest środkowy pomocnik defensywny sześćdziesiąt siedem overalla, srebrna karta.
No właśnie.
No.
Dziękuję bardzo.
Nie, nie twoja logika tutaj tym razem nie zadziałała.
Pomyliłem się.
Pomyliłeś się. Dobra, prawy pomocnik.
Wiesz co, nawet mi się nie chce ciebie trollować. Smith, sześćdziesiąt jeden overalla.
Aha, no dobra. No to, to jak nie chce się.
Ej, nadal mamy po dwóch zawodników, nie?
Nadal mamy po dwóch zawodników, polecieli teraz naprawdę, ale czuję, że teraz będzie traf. Czuję naprawdę, że...
No, ja też tak czuję. Teraz też tak czuję. E, słuchaj, prawy pomocnik.
No to akurat było pewne, bo tak sobie ten szkielecik o, o, odebrałeś i to jest Sosa. To jest ten Sosa, który jest...
Jest dobrze.
Jest niewymienny, czyli adios muchachos, senior Sosa.
A gdzie masz ostatniego?
Eee, Tego ci nie powiem, przyjacielu.
Aj, szkoda, myślałem, że się tak, wiesz, zapomnisz na chwilę i powiem.
Dobra, to w takim razie. Mm, kogo ja u ciebie, jakie pozycje jeszcze mogę strzelić?
Dobra, masz tak. Dwóch, napastnik, dwóch napastników i cała obrona.
Dwóch napastników i cała obrona. Ciekawe, ciekawa logika pokrętna moja w tych, przy tych wyborach. No to ja pójdę tym razem w prawego napastnika. Moja pozycja w wirtualnych klubach może tutaj się okaże, okaże dobra, czy, czy nie, czy nie dobra. To może jednak lewy, a, a może prawy. Zostać przy lewym, czy zostać przy prawym? O, rzucę sobie, o, rzucę sobie monetą. O, to będzie fantastyczny pomysł. pięćdziesiąt groszy to jest prawy, a orzełek to jest lewy napastnik. I to jest orzełek, czyli to jest lewy napastnik. Żeby nie było, orzełek był. Czyli lewy napastnik, poproszę. Lewego napastnika.
Nienawidzę monet. Nienawidzę tego sposobu.
<laughs> Czemu? Czyżby coś tu ten, czy, czy, czy nie?
Son. Vanson, sześćdziesiąt cztery overalla. <laughs> Mam cię! Mam cię twoją metodą. Specjalnie to zrobiłem. Dziękuję ci bardzo. Powiedziałeś lewy napastnik, prawda?
Nominacje w kategorii Troll Roku, Troll Roku. Jakub Jacob Weber. Dziękuję.
Powiedziałeś lewy napastnik, prawda?
Nie no, prawy.
Prawy czy lewy powiedziałeś?
Lewy.
No to dobrze. Dobra, czyli trolla wygrałem ja, dziękuję bardzo. Jeżeli chodzi o ten, o twój odcinek, możemy grać dalej. Ech. Teraz ja strzelam, prawda?
Mhm.
Okej. Dobra, czyli squickselowałem ci lewego napastnika, lewego pomocnika, lewego obrońca, prawego obrońcę, prawego pomocnika, no to prawy napastnik.
Co? Przecież on już, przecież on już był.
To co? Prawy napastnik? Oj, to co, jakie karty mi zostały?
Skwiksowałeś mi wszystkich po lewej i wszystkich po prawej.
Aha, bo nie ruszałem środkowych obrońców, bramkarza S P D i S P O, nie?
Tak, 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 dokładnie.
A, okej. No dobra, to wolisz od góry czy od dołu?
Ty wybieraj.
No to trafimy w środek, S P D.
W zeszłej Fifie była to najgorsza karta w Fifie. Żemło. Środkowy obrońca z Wisły Kraków.
Ajajajajaj.
Ajajajajajajaj. Prawy napastnik.
No powiem tak. Nie jest ci dane trafić jakąś kartę specjalną. sześćdziesiąt jeden overalla, overalla dane. Dan, dane, nie wiem jak to się czyta w słowie. Dokładnie.
Daniu.
Danio, Danio, niech będzie Danio. Dobra. Eee, poproszę o twojego prawego środkowego obrońcę. <laughs> Nie wiem, z tobą nigdy nie wiadomo. I tak, znaczy ja i tak wygrałem trolla, więc możesz przestać się starać już, nie?
Napastnik Włochy.
Napastnik, Włochy. Legenda. Biała karta. A imię Diego.
Jak <laughs> a imię jego czterdzieści cztery.
czterdzieści cztery. Nie wiem, jaki miał numer na koszulce Inzaghi, jak grał, ale jest to legenda. Jestem tego pewien.
Jakbyś przymknął lewe oko, może trochę zamknął w pra prawe i patrzył jeszcze przez jakąś lornetkę, no to może ta srebrna karta by wyglądała jak, jak biała.
Aaaa! Prawie, dobra.
<laughs> Co to były za...
Zew godowy, dawaj.
Tak jest. Dobra, to teraz ja u ciebie... Mm, powiedz...
Została ci cała obrona dosłownie.
Cała obrona dosłownie.
Tak.
Z czego dwie karty to są karty Quicksell... Tak.
Specjalne, a dwie karty to są karty brązowe. I powiem tak, jeżeli w tym strze-, teraz, jeżeli teraz nie trafisz w jakąś kartę.
Znając moje... Nie, ja ci powiem, znając moje szczęście, ja zostawię, zostawię ci te dwie specjalne. Znając moje szczęście, tak będzie. Jeżeli ty nie trafisz mi zaraz Inzaghiego.
Dobra, kto?
Nie wiem.
Nie, nie takiej odpowiedzi oczekiwałem po tej długiej przerwie dramatycznej.
<laughs> Prawy.
O.
Obrońca.
Prawy obrońca, tak?
Grający na środku.
Brindley, muszę niestety się pożegnać, bo cię n3jxiom squicksolował, wiesz? Także siema. <laughs> Dobra. Lecimy dalej.
Lecimy dalej, jakie żigola, kurde.
Kto, kto ci, kto ci został?
Kto, kto, co, lecimy dalej, no dawaj.
Bramkarz, e, lewy środkowy obrońca S P O, prawda?
Tak.
Gdzie ty go masz ukrytego, tego Inzaghiego? A wiesz co? Mi się wydaje, że tego chciałeś jak najdalej od składu, czyli na bramkarzu go dałeś. A se czeka podczas meczu, nic nie robi. Inzaghi już taki starszy, też nie ma staminy aż takiej.
Zła logika, nie wiem czy wiesz, ale Inzaghi słynął ze swojej gry na granicy spalonego, a bramka to daleko od spalonego, więc... Nie!
Nie?
Nie jest to Inzaghi.
No dobrze.
Ja pierdzielę, jak ja teraz nie trafię naprawdę, to ja, to ja przysięgam, nie wiem, ja...
Nie no, teraz nie ma szans, żebyś nie trafił.
Sta to jest szansa, jest jeden do...
Jeżeli teraz nie trafisz, to przysięgam, wyśmieję cię.
Stary, zacznę grać w bierki, a nie grać w FIFA na YouTubie.
No, tak by było najlepiej.
No nie wiem, może zrobiłeś ich na, na przedziałkę. Jak dałem prawego obrońcę, to może prawa obrona specjalna, pra, P S O zwykła, lewa środkowa D, lewa zwy...
Co?
Ja, nie, czekaj, bo ja... Ja, ja muszę, nie, pro, proszę zaczekać, proszę zaczekać, proszę zaczekać.
Jaką przedział? Dobra, no. Ty nie rozpisuj matematyku, tylko teraz strzelaj. Tutaj jest natychmiastowa reakcja, musisz od razu działać. To są statki, tu się dzieje.
Nie no, jest Hania sekunda.
Raz, dwa, trzy, dwa, jeden, strzał.
Dosłownie. Haniu, dosłownie sekunda, chodź.
Gdzie, gdzie on jest? Gdzie, co? Co on robi?
Haniu.
Jeżeli twoja siostra będzie lepiej strzelała niż ty,
Chodź tutaj. I jest tak. Ja ci daję tutaj jedną słuchawkę.
a będzie, bo wiem, że już on tego nie słyszy, ale...
Daję ci, daję ci tutaj, słyszysz? Patrz.
Dobra, już nic.
I teraz możesz powiedzieć cześć Kuba. Będziesz rozmawiać. Powiedz cześć Kuba.
Cześć, Kuba.
Cześć!
Słyszysz?
Mhm.
Hania, twoim zadaniem jest wybrać jedną kartę. I masz trzy opcje. Karta jest ukryta na lewej obronie, czyli tu, tutaj i na prawej obronie, czyli tutaj. Wyobraź sobie, że tutaj są karty i którą byś wybrała? Lewy obrońca, prawy obrońca czy lewy środkowy obrońca?
Lewy środkowy.
Lewy środkowy obrońca.
To jest wybór?
To jest twój wybór, tak?
Mhm.
Tak, to jest wybór Hanki.
Znaczy, jakby, jakbyś to był ty, to bym powiedział więcej, tak tylko powiem, że to jest karta niestety brązowa.
No nic, Hanka, no nie udało się, niestety, nie tym razem. Ale dzięki za pomoc. Trzymaj się, leć dalej oglądać Dośkę. <laughs> Na razie.
Dobra, ale już się skończyła i nie będzie nawet familii.
Na razie, dzięki.
Pa.
No cóż, panie, panie Kuba, skończ waś wstydu oszczędź.
Stary.
<laughs> Miałem dobre intencje, miałem dobre intencje.
Czyli został ci lewy środkowy obrońca i S P O, prawda?
Mm-mm.
A kto?
S P D i prawy pomocnik.
Dobra, teraz już wiem, że kłamiesz, także <laughs> lewy środkowy obrońca i S P O, prawda? E, lewy środkowy obrońca.
Jeszcze raz. Kto, kto, bo nie wiem, co ty teraz powiedziałeś.
Lewy środkowy obrońca.
No.
Wybieram tą kartę do odstrzału.
Okej.
Okej, no to...
Okay. Dobra, no to...
To kończymy, tak?
Kończymy.
<laughs> Nie, czekaj, bo nie wiem ilu masz tych Inzagich do trolli, więc...
Nie no, kończymy.
Jest on biały? Czy bar...
Moi drodzy, jeżeli ten odcinek się wam podobał, to koniecznie, koniecznie zostawcie kciuka w górę, bo tak, to był Inzaghi.
Ten Inzaghi, tak, legenda osiemdziesiąt siedem, ten, którego trafiłem w paczce, tak, on!
Popatrzcie, co on zrobił. Dwie karty na lewym i prawym obrońcy. Son i Marquinhos zachowani. Dziękuję. N3jxiom, jestem niepokonany.
Jestem niepokonany, nie, nie, nie dam. Ja pierdzielę.
Ja tego nie śpiewałem. Ja tego nie śpiewałem.
Ty, ale naj, najlepsze było teraz tak czy siak, ty, już tak czy siak już byłeś na wygranej pozycji. W, w sumie przed tą kolejką, bo na, jakbym ci nawet trafił ten, to by było tylko, które by cię bardziej zabolało, czy Marquinhos, czy ten, czy Son.
Tak, tak, no. Tak. No, tak, tak, tak. Ale nie trafiłeś. No i
Nie trafiłem, no niestety. No bywa i tak, no niestety. Pomoc młodszej siostry tym razem się, no niestety, no nie dała. Jak Hanka trafiła, no nie pomogła.
nie pomogła.
Jak Hanka trafiła mój pierwszy walkout FIFA, no to tak tutaj niestety nie. Moi drodzy, na kanał Jacoba również nagraliśmy statki, tak więc koniecznie was zapraszam tam. Link znajdziecie oczywiście w opisie. Kuba, dziękuję ci bardzo serdecznie za tą fantastyczną zabawę, którą z przyjemnością będę chciał powtórzyć za rok.
Dziękuję ci bardzo. No mam nadzieję, że nam się uda, bo <laughs> nic nie sprawia mi takiej przyjemności jak usuwanie twoich zawodników z klubu, których już nigdy nie odzyskasz.
Rewelacja. A ja zapraszam już od przyszłego tygodnia na moim kanale pojawiają się let's playe z bierek, tak więc zapraszam. Może będą odcinki z gościem. Kuba, co ty na to? Może jakaś partyjka w bierki?
A i bardzo chętnie z tobą.
Bardzo chętnie. No to moi drodzy, ja się z wami żegnam. Z tej strony był oczywiście n3jxiom, ze mną był Jacob.
Dzięki wam bardzo.
No i na razie. Pa, pa.
Na razie.